Nieetyczne sposoby na zarabianie pieniędzy. Część szósta. Najpierw idziesz do najbliższego sklepu sportowego i kupujesz piłkę nożną. Gdy już ją masz, jedziesz autobusem do lokalnego sklepu budowlanego i tam kupujesz dwie rzeczy. Nożyk do cięcia, na przykład tapicerski, i mieszankę betonową. Tym nożykiem robisz dziurę w piłce, otwierasz ją i wsypujesz tam beton. Mieszasz z wodą, czekasz, aż stwardnieje i w końcu masz piłkę nożną wypełnioną betonem. Z tą betonową piłką idziesz do najbliższego parku. Gdziekolwiek, gdzie jest trawa. Kładziesz piłkę na ziemi i stoisz z boku, czekając na następną ofiarę. Jakieś przypadkowe dziecko przechodzi obok i zauważa piłkę. Ich pierwszym odruchem będzie podbiec i ją kopnąć. Ale gdy tylko stopa tego dziecka zetknie się z piłką, usłyszysz głośny krzyk. Ich stopa zaczyna krwawić, kilka kości pękło, ból jest ogromny. Na szczęście dla nich, ty przybiegasz na ratunek. Mówisz: hej dzieciaku, za 20 zł mogę sprzedać ci bandaże i stabilizator na stopę. Dziecko, chcąc zatamować krwawienie i jakoś wrócić do domu, z radością zapłaci ci te 20 dolarów. A gdy dziecko kuleje z powrotem do domu, ty po prostu czekasz na kolejne, które podejdzie do piłki. Obserwuj po więcej takich side hustli.